W ciągu ostatnich dwóch tygodni mieliśmy do czynienia ze sporymi spadkami notowań na światowych rynkach obligacji. Spadały ceny zadłużenia zarówno takich najbezpieczniejszych emitentów jak Niemcy czy Stany Zjednoczone, ale również obligacji o wyższych rentownościach krajów takich jak Turcja czy Węgry. Czy mamy zatem do czynienia ze zmianą długoletniego trendu spadków rentowności? Wzrosty rentowności na światowych rynkach obligacji były spowodowane faktem, że te rynki w większym stopniu zaczęły dyskontować lepsze dane gospodarcze, głównie ze Stanów Zjednoczonych, a ostatnio również ze strefy euro. Bezpośrednią negatywną konsekwencją takich lepszych danych dla rynków obligacji jest mniejsza szansa na kontynuację programów stymulacyjnych polegających na bezpośrednim lub pośrednim skupie obligacji przez banki centralne. W dłuższej perspektywie lepsze dane gospodarcze oznaczają ryzyko rosnącej inflacji, co jest również negatywne dla rynku obligacji. Podsumowując zatem, losy światowych rynków obligacji zależą w dużym stopniu od tego, czy utrzyma się tendencja dobrych danych makroekonomicznych z głównych gospodarek świata. Konsekwentnie lepsze dane gospodarcze mogą utrwalić tendencję do wzrostu rentowności. Słabsze dane, z którymi mamy ostatnio do czynienia na przykład w Chinach, mogą podważyć zaufanie w światowe ożywienie i spowodować powrót inwestorów na rynki obligacji.